Cześć, witam was bardzo serdecznie z takim szybkim newsem. Otóż do Teamfight Tactics dochodzi nowa postać i będzie to Silco. Silco z Arcane, czyli jedna z takich fajniejszych postaci w sumie z tego serialu Riotu. I o dziwo będzie on dołączał jako postać tylko i wyłącznie do TFT. I jego rolą jakby w TFT będzie coś takiego jak w Arcane, że będzie takim ziomkiem, który stoi coś tam z tyłu i wiecie, bufuje, albo coś, jakieś dodaje rzeczy, albo jakieś rozkazy wydaje, nie wiem, coś w tym stylu. Tutaj jest przetłumaczony z koreańskiego ten artykuł, bo w tym momencie tego newsa w sumie nigdzie nie ma. Jest tylko na jakimś losowym, koreańskim, riotowym w ogóle tutaj page'u. Także tak, Silco wygląda w ten sposób. Tu mamy taki mock-up trochę, jak w grze wygląda. I szczerze fajne. Szkoda w sumie, że do Lola nie dochodzi. Nowa postać jakaś, kurde. Ciekawe, jaka mogłaby być postać z Arcane do Lola przeniesiona. Wydaje mi się, że tam widziałem kilka teorii, że w sumie ta typiara z taką ręką fioletową, wam rzucę jakiś obrazek tutaj, o którą mi chodzi, bo nie pamiętam imienia, ona mogłaby dojść. Tam widziałem kilka, kilka teorii na ten temat, także możliwe, że będzie wysyp jakichś takich rzeczy, bo wiecie, Riot chce połączyć te franczyzy ze sobą wszystkie, żeby to miało jakąś spójność. Także ciekawe, na pewno to jest hot news, że tak powiem. Także no. Tyle chciałem tylko powiedzieć. Dzięki wielkie za obejrzenie i na razie.